Xavi, świetna piłka, będzie okazja na dwa do zera. I jest dwa do zera dla Barcelony. Firmowe podanie Xaviego, Leo Messi posyła piłkę do siatki. W tym momencie Barcelona przy wyniku trzy do trzech w dwumeczu, ale bramce zdobytej na wyjeździe jest zwycięzcą w meczu o Superpuchar. Andres Palop bezradny. Proszę spojrzeć, Xavi do Leo Messiego. Już w momencie, gdy Xavi podawał, podniósł rękę Zokora. Tak jakby przepraszał swoich kolegów, że nie podszedł do Xaviego, że nie uniemożliwił mu takiego zagrania, jakie, no nie wiem czy setki, ale na pewno dziesiątki razy dawało bramki Barcelonie.